Chciałem przedstawić tutaj serce naszej, naszej piekarni. To jest kwas naturalny, który istnieje w naszym zakładzie od początku otwarcia naszej piekarni, czyli dwadzieścia pięć lat. Jest to zaczątek naszych chlebów, gdzie to wszystko się tutaj zaczyna się właśnie od tego kwasu. On ma swój specyficzny zapach, swój smak, jest już wyrośnięty. Jego fermentacja trwa od trzech do czterech godzin. Poprzez niego produkujemy chleb metodą naturalną, metodą wielofazową. Czyli jest kwas, są rozczyny, później robimy sobie z tego ciasto, różne rodzaje ciast. Jest to kwas żytni, jego smak, jego kwasowość daje nam przede wszystkim smak tego naturalnego pieczywa. Wszystko musi być tak po kolei. Wszystko jest znaczone, żeby piekarz wiedział, żeby się nie pomylił kolejnością, który, który, która rozczyna jest już gotowa do produkcji. Z tych, z tych rozczyn produkujemy nasz tradycyjny chleb sądecki. Jesteśmy w garowni. Garownia to jest końcowa metoda wyrośnięcia naszego ciasta, które jest gotowe przed włożeniem do pieca. Czyli tu jest, to się nazywa fermentacja końcowa chleba. Tu możemy sobie po prostu sprawdzić przez dotyk. Oczywiście delikatnie, lekko, żeby nam ten chleb po prostu nie siadł, bo jeżeli bardziej uderzymy, czy bardziej wybijemy z koszyka, to może nam po prostu siąść. Nie może być tak samo przerośnięty, żeby mieć odpowiednią wysokość, wielkość, no żeby był dobry. Zawsze piekarz musi sprawdzić, czy ten chleb jest dobry. Widać, że się delikatnie podnosi, to znaczy, że on jest, już jest gotowy do wsadu. Czyli jest gotowy do wsadu, to jest fermentacja końcowa, czyli załadunek do pieca, oczywiście odpowiednia temperatura, też musi chleb dostać odpowiedniej wilgotności, żeby nam go nie popęk-, żeby się nie popękał, nie porysował. Chleb sprawdzamy, czy on jest odpowiedni do wypieku-, wypieczony. Yy, to musimy go tutaj stuknąć. Jak słyszymy, że on jest taki, ma głuchy odgłos, to znaczy, że po prostu on już jest po prostu jest upieczony, jest gotowy.